Tak, tak. Szanowni gości, niezwykle miło mi jest dzisiaj powitać tutaj na spotkaniu takim naszym wewnętrznym panią Karolinę, panią Karolinę z Jeżyczek. Pani Karolina od wielu lat gra w Warcaby i naprawdę cieszy nas to, że coraz częściej możemy się tu spotykać w tak radosnych chwilach. Wczoraj obchodziliśmy święto niepodległości, święto symboli polskich i muszę powiedzieć, że te symbole polskie cały czas polskości, dumy, patriotyzmu przewijają się u nas w gminie i ja jestem z tego dumny. No nie mogę y, sobie wyobrazić, co bym czuł, jakbym stał na podium i by polski hymn grał. Myślę, że to jest uczucie naj, najwspanialsze i do pozazdroszczenia, bo nie sądzę, że kiedykolwiek będę miał okazję przeżyć coś takiego.
Nic by nie było mnie w stanie zatrzymać, jak leciałam z tą flagą biało-czerwoną tobie i, i... I dziękuję Ci bardzo, Karolina, że akurat, akurat jak ja byłam opiekunem naszej reprezentacji, Ty zdobyłaś złoty medal dla naszej gminy i sama dla siebie na pewno i dla rodziców i, i, i dziękuję jeszcze raz Tobie, dziękuję Ci serdecznie.
Ja chciałbym podkreślić,
Bardzo szczęśliwa, że mogłam tak z dumą reprezentować gminę Darłowo oraz kraj Polski. Jestem taka szczęśliwa, że aż mi w tym momencie brak słów. Stawanie na podium i odegranie hymnu Polski było dla mnie wielkim wzruszeniem. Naprawdę. Dziękuję.